Musimy być świadomi tego, że stosując różne rozwiązania technologiczne, także często przyzwalamy na udostępnianie naszych danych różnym podmiotom, a nie zawsze mamy świadomość jakim i na jakiej podstawie i w jakim celu. Nie zawsze o tym wiemy, co się dzieje z naszymi danymi osobowymi, a mamy przecież prawa. I tutaj rzeczywistym ryzykiem dla nas, osób, których dane dotyczą, jest często brak świadomości, brak wiedzy, jak funkcjonują różne urządzenia, aplikacje, różne systemy w zakresie właśnie poszanowania naszych praw, zapewnienia nam określonych gwarancji jako osobom, których dane dotyczą. Brak tej wiedzy często wynika z naszego podejścia do kwestii ochrony naszej prywatności, ale też z pewnych działań, celowych działań administratorów posługujących się nowymi technologiami, czy też twórców i producentów tychże. Każda technologia może być szansą i może być zagrożeniem dla autonomii informacyjnej jednostki. Oczywiście są też takie technologie, na które dzisiaj świat zwraca szczególną uwagę. Z uwagi na specyfikę tych technologii, z uwagi na również kontekst przetwarzania danych osobowych, z uwagi na wiele ryzyk, które ich stosowanie generuje dla osób, których dane dotyczą, chociażby sztuczna inteligencja, chociażby stosowanie różnych identyfikatorów biometrycznych, ta identyfikacja za pomocą cech biometrycznych w przestrzeni publicznej, chociażby również różnego rodzaju urządzenia i rozwiązania z wykorzystaniem geolokalizacji, stosowania technologii R F I D. Mamy wiele różnych rozwiązań, które są związane właśnie z przetwarzaniem naszych danych osobowych. I tutaj wielkie zainteresowanie tymi technologiami nie tylko organów ochrony danych osobowych na całym świecie, ale też i rządów, które dostrzegły szereg ryzyk związanych z pozostawieniem sfery rozwoju nowych technologii wyłącznie w tej sferze rozwoju biznesowego. Wydaje się, że te kierunki zmian legislacyjnych, które dostrzegamy, idą w dobrym, są, są kierunkami, które zapewniają poszanowanie praw i wolności osób, których dane dotyczą. Niemniej jednak, jednak samo tworzenie prawa bez jego właściwego stosowania, bez tej kultury przetwarzania zgodnego z prawem nie będzie budowało jak najlepszych wzorów dla przyszłych także pokoleń, jeżeli chodzi o ochronę danych osobowych.